Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej z udziałem pana posła Krzysztofa Brejzy oraz pana posła Michała Stasińskiego. Konferencja prasowa, jak Państwo wiedzą, dotyczy skandalicznej wystawy, która znajduje się w tym budynku, w budynku administracji rządowej u wojewody kujawsko-pomorskiego. Wystawa skandaliczna, autorem której jest członek Prawa i Sprawiedliwości. Wystawa oczerniająca, wzywająca do nienawiści, wystawa twierdząca, że w Smoleńsku był zamach, bezpośrednio obwiniająca byłego premiera Donalda Tuska, prezydenta Komorowskiego oraz Platformę Obywatelską. Taka wystawa nie powinna w życiu mieć miejsca w takim miejscu. Pan wojewoda Mikołaj Bogdanowicz przekroczył jakiekolwiek granice przyzwoitości. Poziom wpadek, niekompetencji wojewody jest tak duży, że myślę, że w końcu powinien dojść do przekonania, żeby zrezygnować z tej funkcji, bowiem nie podołał. Nie podołał. Ale biorąc pod uwagę treść tej wystawy, haniebnej wystawy, podejmujemy konkretne kroki prawne, o których powie pan poseł Brejza.
Szanowni Państwo, wspólnie z posłem Pawłem Olszewskim, panem posłem Michałem Stasińskim składamy dzisiaj zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do prokuratury rejonowej w Bydgoszczy. Sprawa dotyczy propagowania nienawiści, sprawa dotyczy przestępstwa propagowania dyskryminacji, a to jest artykuł sto dziewiętnasty. W związku z artykułem dwieście pięćdziesiątym piątym i również artykuł dwieście trzydziesty pierwszy, czyli niedopełnienie obowiązków przez pana wojewodę i urzędników Urzędu Wojewódzkiego. Wystawa nienawiści, takie jest hasło, rzecz niezwykła, niezwykle bulwersująca, skandaliczna, że w Urzędzie Wojewódzkim, w sali, w której w osiemdziesiątym pierwszym roku doszło do pobicia działaczy Solidarności na czele z Janem Rulewskim, dochodzi do szerzenia nienawiści po tylu latach i dochodzi do tego, że propagowane są hasła o rzekomym zamachu w Smoleńsku, którego pisowska komisja Macierewicza nie udowodniła, nie ma śladu na te bzdury, na te teorie dzielące Polaków, szczujące Polaków. Mowa jest o, o, o czym? O zbrodni Komorowskiego, zbrodni Tuska. Jak można takie słowa szerzyć i powielać w urzędzie administracji? Szanowni Państwo, widzicie, to nie jest urząd wojewódzki, to nie jest urząd niezależnego wojewody, to jest urząd pisowskiego wojewody, urząd, który szerzy nienawiść. Z murów ta nienawiść wyziewa na Bydgoszcz, wyziewa na województwo kujawsko-pomorskiego. Na to naszej zgody nie będzie. Oczekujemy reakcji prokuratury w tej sprawie.
Razem z obecnymi tutaj posłami w trybie interwencji poselskiej zapytujemy pana wojewodę, jakie koszty w związku z organizacją tej wystawy poniósł Urząd Wojewódzki, ilu pracowników urzędu było y, zatrudnionych przy przygotowywaniu tej ustawy oraz czy autor tej wystawy, pan Pluciński, otrzymał z tego tytułu jakieś wynagrodzenie oraz czy jakiekolwiek wynagrodzenie z tytułu jakichś umów otrzymywał w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy.
Wystarczy pana Plucińskiego zapytać. Nic nie dostał.
Nie otrzymywał żadnych
Szanowni Państwo, ta wystawa jest
I sam ją
wynagrodzeń, to jest inicjatywa społeczna i proszę nie zadawać pytań, które godzą w jego honor.
tym bardziej bulwersująca i skandaliczna i uderzająca przede wszystkim w Donalda Tuska, który w imieniu Unii Europejskiej negocjuje w tej chwili szalenie ważne porozumienie z Wielką Brytanią.
Tak.
Tego typu hasła na temat e, e, pana premiera Donalda Tuska uderzają bezpośrednio w polską rację stanu i haniebnym jest fakt, że przedstawiciel rządu w terenie bierze udział w tego typu skandalicznej hucpie.
Teraz jest kwiecień, jest rocznica, proszę pana, i pan to powinien wiedzieć.
Jaka hućpa skandaliczna?
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, na zakończenie,
Skandaliczna hućpa to jest, jak wy skarżycie na Najjaśniejszą Rzeczpospolitą w Brukseli. Za co wy tak nie kochacie Polski?
na zakończenie, na zakończenie chciałbym, na zakończenie chciałbym odnieść się do tego, co pani, do, co pani mówi, bowiem odwo odwoływała się pani, odwoływała się pani do honoru pana Plucińskiego.
Za co wy ją tak nienawidzicie? Proszę pana, doprowadziło P O. Do mnie niech pan nie mówi, bo ja sobie nie życzę, żeby pan do mnie w ogóle mówił, żegnam.
Żeby się odwoływać do honoru, to najpierw trzeba go mieć. Ta wystawa jest, jest chamstwem i rzeczą, która nie powinna mieć miejsca.
To jest dyshonor dla nas wszystkich. Chamstwem jest wasze skargi na Polskę.
Ale szanowni Państwo, ja bardzo serdecznie zapraszam, żebyśmy razem wspólnie obejrzeli tą przecudną, w cudzysłowie oczywiście, wystawę,
Nie ma przecudnej, to są
Bez
która nie jest
przedstawione
cudzysłowia.
modnie na miejscu.
zdjęcia, które,
Dziękujemy serdecznie.
Dokument państwa przeraża.
które były robione.
Dokument.
Zapraszam Państwa, abyśmy
Dokument. Działa się historia. I to was boli. Precz komuną! Idziemy wszyscy, bo wystawa będzie oglądana. Idziemy wszyscy.
Ale
Siedzimy.
Nie? To no, ale wiecie co? Macie dobry pomysł.
To jest nasza historia. Tutaj na tym zdjęciu to jest historia.
Ale idźcie dalej zobaczyć. Nie dotykaj się, panie, nie dotykaj.
To trzeba, to trzeba zobaczyć.
To co my?